Cześć, jestem Kaz i witam was w kolejnym odcinku Guacamelee 2. W miejscu, w którym skończyliśmy ostatnio, żeby nie było, nie myślałem nad tym, jak to przejść, a więc nie mam pomysłu. Nie mam pomysłu, jak tym się zająć. A tym bardziej, że tak jak widzicie, nigdzie nie mam za bardzo przejścia. O, tu nie mogę. A coś mogę jeszcze kupić? Jakiś upgrade? Mogę, ale czy te upgrade'y są dla mnie jakieś super turbo ważne? Generalnie nie. Znaczy to jest tylko wzmocnienie już samego siebie. Super, super uppercut. Ok. Będziemy się uczyć tak umiejętności. W każdą stronę B. Polo. Te umiejętności nie są jakieś turbo drogie też. 1800, to jest 4,5 tysiąca, all wrestling moves, skills. Ok. I ja się zastanawiam, jak tędy przejść dalej, bo tu muszę iść. O właśnie, bo pytanie, czy to jest droga dalej? Nie, wiecie co? Wydaje mi się, że to jest droga po serduszko, znaczy po skill pointa. Stamina chunka dokładnie. Więc ja to sobie odpuszczę. Nie mam pomysłu, jak to zrobić. Możliwe, że jeszcze nie mam jakiejś umiejętności, której bym potrzebował, a która by się na pewno mogła przydać. Ok. Za to tu jestem w stanie dalej iść. Dokładnie to przeskakiwać te wszystkie mury. Ok. Jeszcze jeden będzie? No to żeby było apogeum. Dobra, tu będzie walka. A jak? Dobra, ciebie trzeba zrzucić na dół. Chodzi o to, o wygodę walki. A żeby tam się nie męczyć. Okej. No i został jeden przeciwnik. Pełna kombinacja umiejętności. Świetnie się spisuje. Okej.
No właśnie. Dobrze jest. A, tak swoją drogą, to przecież ja mam kolejne chwyty do ogarnięcia, które chciałoby się nabić i z których by się chciało wykorzystać je do późniejszego kupna kolejnych umiejętności. Ok, zrobimy tak. Wciągniemy się w kanał, gdzieś idziemy, a tam idziemy generalnie dalej, więc idziemy w dół, bo na pewno jakaś tu jest skrytka. Na przykład złoty kawałek klucza, jaki był potrzebny w świątyni kurczaków. Okej, szybko. O, Polo Luchador, najlepsza skórka. I co, ja wróciłem tutaj? No właśnie, tu wróciłem. Nie mam żadnego. Pozdrawiam. Ale wasz kolega nie przypilnował toalety, ja wyszedłem ze złotego klopa. I mam nadzieję, że nie będę musiał się wracać przez całą drogę, bo w sensie całej drogi dookoła, bo to już była katorga w tym wypadku, gdybym musiał aż tak obchodzić. A tak dostajemy skórkę Polo Luchadora za przepłynięcie ściekiem i biegniemy dalej. Co? Fuera de Servico, więc nie możemy przedostać się skrócikiem. A no właśnie, bo mamy prison, było prison. Okej. To jedno ogarnąłem, dobra. Oho! Te... Mhm. Okej. Ten Luchador, przecież ona tu stała cały czas. No ale spoko, nie będę się kłócił. A tak miało być. Polecimy jeszcze do kościoła, a do kościoła nie wejdziemy, ale możemy wejść sobie tutaj. Tu też coś jest. Okej. Mogę?
Dobra, no to idziemy jeszcze raz do taty. Dobra, dawaj mi skrzynię. Take anything you want. I want your chest. Dobra, wychodzimy. Generalnie wszystkie na razie. Haciendy. Uuu. Aha, czyli generalnie łatwa droga jako polo. Z tobą już nie będziemy rozmawiać i tak cię już ukradłem. Tu jest nasz posąg. A, jeszcze jest właśnie, jeszcze jest nasz dom obok Pueblo Luco, obok miejsca, gdzie mieszka nasza żona. No właśnie, bo tu jest przecież jeszcze... Lecz tam. No, nie chcę z wami walczyć. Dobra. Okej. Możemy tu wejść. Jest nasza żona. Wspaniała. I nasza głowa. Okej. Dobra, dobra. Czekajcie, ja sobie jeszcze zasłonię okienko. Mam akurat w miarę łatwo. I zapalimy światło. No okej. Much better. Mogę przeskoczyć jeszcze do swojego starego świata? Mogę już się ruszyć? Nie mogę się ruszyć. Pozwól mi się ruszyć, kobito. No, nareszcie. O, mogę zejść. O. Okej. Uuu. Uuu, w podziemiach nasz Juan ma całkiem spoko toaletę, jeszcze się okazuje, z tajnym przejściem dla kurczaków. Ale trochę będziemy poobijani. Ojej, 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 jakie to długie jest, ojej. Ojej. Kto normalnie trzyma taki spust toalety w domu?
Ale health chunk był, więc mamy dodatkowe życie i wyjście z naszego domostwa już na zewnątrz, bez przeciwników. Mamy jeszcze oczywiście do użycia jeden raz skill do góry i później już na boki tylko mi zostanie. Nie ten skill. Nie mówcie, że... Dobra, dostałem. Okej. Los Manglares, Darkest Timeline. Gdzie mamy udać się? Mamy się udać na sam koniec. Ja tu popatrzę jeszcze, czy jest coś w takim razie do zdobycia. Jakieś skrzynie, tu są, jest dużo skrzyń. A mamy się dostać aż do miasta. Swoją drogą miasta, gdzie jest też kilka rzeczy do ogarnięcia. Okej. Kolejna umiejętność odhaczona. Na mapie będę szedł. Tu w dół generalnie, okej. Skoro chcesz w dół, to po co skaczesz? Tak się nie robi, jak chce się iść w dół. O nie! I teraz go nie podrzuciłem, nie? Nie dałem mu skopa. Oj, ojej. Ojej, ojej, ojej. Dołem? Dołem. Zdecydowanie dołem. Będzie skrzynia. Tu? Tu. Nie tu. To jak tam do tej skrzyni się idzie? Pewnie od drugiej strony. A spróbujemy. Nie, też nie. Bo tu już... A, dobra, już... No tak, no bo to jest niżej, jestem w ogóle za wysoko. Okej, ja nie tu patrzyłem. Dobra. Dobra. Okej. O, udało się. Czy jest gdzieś jeszcze jakaś skrzynia? Tak, jest jeszcze dalej. Czy co? Nawet tam polecę. Co za głąb. Dawaj.
Dobra. W lewo jest Wanilucza. Aha, czyli to jest to. I w Waniluczy mam 66 komplet. A, bo jeszcze tu jest kilka rzeczy. Tylko że do Waniluczy na razie nie idę, idziemy na razie w tym kierunku. I lecimy jako kurczak. Jako kurczak będziemy mieli o tyle łatwo, że jesteśmy w stanie większość rzeczy tu sobie o właśnie w ten sposób odhaczyć. I mógłbym też dojść do tutaj od góry, od dołu. Czy co? Nie, polecimy już normalnie. Tam wszyscy poginęli. Dobrze. O to chodzi generalnie, żeby ogarniać walki bez walki. Teraz tak, górą. To jest kawał cofania się. Dobra, lecimy tędy. Ja wiem, że to jest kawał cofania się z tym, że ja bardzo dużo też z tego wyciągnę, bo tam jest kilka miejsc, w których jeszcze coś może się kryć, w których jeszcze coś może się chować. Okej. A tu, tak jak widzicie, powrót jest mega szybki, ale tylko nie wpaść głupio na czarne dziury, które mogą mnie jakoś powstrzymać. Dobra. I lecimy dalej. Nie, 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 nie. Dobra, chodź tu. Okej. Okej, wszystkie umiejętności od naszej pani od wrestlingu zostały wykonane, także możemy już u niej wykupić resztę skillsów, a jeszcze mamy ewentualnie, a mogę sobie już kupić, okej. Jeszcze mamy, no jeszcze trochę tych umiejętności jest, bo jeszcze specjalne move'y, Polo Power, także kilka skilli jest. Okej. No tak, przecież ja nie mam tego.
Nie bij mnie! Dobra. Okej. I lecimy. Właśnie. Właśnie dlatego chciałem iść tędy, bo jest dużo miejsc, z których ja mogę naprawdę bardzo dobrze sobie skorzystać. Uuu, właśnie, a też mogę iść. Okej. O, właśnie. Dodge. Coś czuję, że... <laughs> Bałem się, że tu będzie na koniec jeszcze jakiś myk, który mnie załatwi. A tu jak mam się przedostać? Ulala. A dobra, wiem. Ta, jeszcze poczekaj, aż ci się chociaż stamina odnowi, jak chcesz takie triki robić. Okej. Uuu. A teraz było ładnie, tylko oczywiście nie poczekałem. Więcej, więcej. Okej. Dobra. Oho. No ładnie chcą mnie załatwić tutaj. Dobra, jest. Kolejny health chunk zaczęty. Przyda to się życie na walkę z głównym bossem, tak naprawdę. Więc będziemy z tego sobie korzystali. Okej, tu mały... Dobra. <laughs> Jeszcze mnie wrzucił. Dobra. Ty się tu rozłożysz. O, tam coś jest. Tam jest wyjście. A to jest w którą stronę w ogóle?
Pytanie właśnie, czy tam można się jakoś dostać. Nie. A jeszcze inaczej? Ojej. Nie. Czyli tak jakby to było wyjście od tej strony, tylko też nie widzę tak naprawdę jakby tam można było się przedostać. Tu niby coś by było do góry, z tym, że no ja bym musiał... Nie no, tam jest sufit. Dokładnie, to jeszcze... Tu coś do góry, tu do góry. Żadnych przejść nie widzę. W dół są skrzynie. Patrzę na czas. To polecimy w takim razie tu w dół? Nie. Na kolejnym przejściu. Pyk, pyk, pyk. O, tu jest zejście. O, tu będą kolejne skrzyneczki, które też sobie przytulimy. Puf. Okej. To jest skrzynia, tak. To... No nie gadajcie, że to jest dół. Poważnie? Czyli od samego tego, dobra. To wracamy. To wracamy. Okej, was tu zostawimy, na razie mi nie przeszkadzacie. Może kiedyś się o was upomnę. Tymczasem wychodzimy do góry. O! O! Bez podwójnych skoków muszę się przedostawać.
Ok. Już ich mogę zignorować, dlatego że byłoby mi bardzo ciężko tu jeszcze z nimi walczyć dodatkowo. I zobaczmy, jak to jeszcze kawałek. A to w mieście sobie zapiszę i w mieście sobie zaczniemy kolejny odcinek. Tym bardziej, że tam kilka rzeczy jeszcze mam do zrobienia, a w mieście już jestem. Idziemy jeszcze tylko do zapisu, który jest po jego prawej stronie i tu się będę z wami żegnał. Ja mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i komentarz, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, jeśli chcecie, żeby być na bieżąco z moimi materiałami. A tymczasem życzę wam miłego dnia, miłego wieczora, do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć!